W sobotnie popołudnie Radomiak Radom rozegrał drugi sparing w trakcie zimowych przygotowań do rundy wiosennej rozgrywek Fortuna pierwszej ligi. Mecz z Puszczą Niepołomice zakończył się remisem 1-1. Pierwszego gola strzelił Łukasz Szczepaniak, a kilka minut później do remisu doprowadził Maciej Górski.
Zawodnicy są zmęczeni, było sporo błędów, ale też było sporo takich sytuacji, po których mogliśmy też bramki zdobyć i wydaje mi się, że wynik tu jest sprawiedliwy i pewnie zarówno jak i my, jak i Puszcza jest bardzo zadowolona z tego sparingu, bo mogliśmy zagrać na naturalnej nawierzchni. No i oceniam to oczywiście pozytywnie.
Zieloni przed własną publicznością zaprezentowali się w dwóch różnych jedenastkach. W pierwszej części gry było dosyć spokojnie, a gra toczyła się głównie w środku pola. Druga połowa z kolei przyniosła lepszą grę Radomiaka i ogrom sytuacji, które podopieczni trenera Dariusza Banasika mogli wykorzystać. Jedną z wyróżniających się postaci był wypożyczony z KTS Weszło Merville Fundambu.
No myślę, że dziś zagrał dobrze, tak? Miał bardzo fajne podania, gdzieś sytuacje, no ten zawodnik musi parę barier tutaj pokonać, tak? Barierę tego, że gdzieś tam przeszedł z niższej ligi, bariery językowej, otoczenia, drużyny i dajmy mu czas po prostu.
W ostatnim czasie z obozu Zielonych dochodziły nas niepokojące wieści o niestabilnej sytuacji finansowej klubu. Jak podało Echo Dnia, Mike Karwot złamał regulamin klubu, a Michał Grudniewski miał złożyć pismo o rozwiązanie umowy z winy Radomiaka. Niemiec co prawda zagrał w sobotnim sparingu, ale Grudniewskiego na boisku nie zobaczyliśmy.
To, że zostanie u nas, no decyzje jeszcze będą zapadały, bo na razie gdzieś nieoficjalnie to się gdzieś ukazało, natomiast na tą chwilę trenował indywidualnie, no akurat nie brał udziału w sparingu. Nie chcę tutaj deklarować, tak, czy ma zostać, czy nie ma zostać, natomiast no, ja bym na pewno chciał, żeby zespół nie był osłabiany, tak, żeby byli zawodnicy, żeby nie odchodzili i żeby te wszystkie jakieś problemy, które gdzieś tam powstają, były szybko rozwiązane i mam nadzieję, że one będą rozwiązane.
Ponadto, jak dowiedzieliśmy się nieoficjalnie, piłkarze w ramach protestu nie wyszli na piątkowy trening.
Wczorajszy trening się odbył, tylko to był inny trening, po prostu taki trening bardziej taktyczny, mentalny, teoretyczny. Dużo rozmawialiśmy też z zawodnikami jeszcze o zeszłym roku, o bieżących sprawach i gdzieś tam podjęliśmy decyzję, że mieliśmy po dwa treningi dziennie, są zawodnicy zmęczeni przed dzisiejszą grą kontrolną, po prostu zrobiliśmy sobie innego rodzaju zajęcia.
Oprócz wspomnianego Fundambu, Radomiak nie dokonał dotychczas żadnych wzmocnień. Ponadto cały czas nie wiadomo, czy drużyna wyleci na zagraniczne zgrupowanie do Włoch.
No w tej chwili <laughs> są nastroje różne, można powiedzieć, tak? Bo gdzieś tam raz, że ciężko trenujemy, drugi raz no wewnątrz klubu jakieś decyzje powoli zapadają dotyczące i spraw sportowych, i pozasportowych, i gdzieś tam wyjazdów na obóz i tak dalej. I no dużo rozmawiamy, tak, na różne tematy. Nie chciałbym tak szczegółowo też mówić, natomiast no też z zarządem dosyć długo, dużo rozmawiamy, także różne są te nastroje, ale miejmy nadzieję, że w lidze będą to bardzo dobre nastroje.
Ostatnie 2 tygodnie na testach w Radomiaku spędził Damian Warchoł. Zawodnik nie zdobył uznania w oczach sztabu szkoleniowego i wrócił do swojego klubu.